Jo, w kolejnej recenzji memów, proszę, ja chcę tylko jeden śmieszny mem, proszę, czy go znajdę. O.
Yo. Okay. I got you, my boy. Trick or treat, right? Yo, this a trick, homie.
Sobie wszystko. Yeah.
Yeah, go get back, Spider-Man. Scram!
Wiecie, nie chcę nic mówić, ale po głosie słychać, jaki to był człowiek. Profil Steam Emila? A, tak. Ale to jest August. Chłopie, tu już opóźniony o 6 miesięcy, proszę pana. Tak, zrobiłem dobrą odpowiedź. Jak wróci, to raczej nie na długo. W porządku. Dalej tu jestem. Dalej tu wszyscy jesteśmy. Mhm. Wszyscy jego koledzy go zostawili. Sami siebie zjedli toksyki. Tu wszędzie filmiki są, ha? Chciałem muzykę jakąś puścić, no dobra.
We're gonna stop those hoodlums or my name isn't John Rayman.
Motherfucker, your name is what?
So basically, we had sex.
A to jest teaser to serii Raymana 3 oczywiście, nie? Tu już w lutym Tomek wiedział.
Alevin is the red checkmark, and Simus is the blue checkmark. And the green one, I can't remember his name. No joke.
Ale epickie. Nie, nie kupuj tego. Proszę nie. Jaki jest stick speed? Tak. Witam, mam na imię Stasiu, lat 42, z Mikołów Śląskie, ten Natal. O nie, to jakiś zwyrol jest. Że bardzo szamany, pyszkowy, a sama. Nie, ja nie sama, Stasiu. Czy jest u ciebie szansa na związek z tobą? Z tobą? Jaką z tobą, człowieku? Chujowo ciała klawiatura. Nie mogę z tych zwyroli. To więzienie wszystkich. Co na grze, chłopaki? U mnie kerperek jak okruszka pan. Tak. Już widać szepatola.
A, The Blue Boys. Akurat muzyka z Dragon Ball. We Saiyans have no limits. Let's charge together at full power. Ale bogaty. Nie mamy ograniczeń. Nie wiesz, co mówi Eggman? Eggman tu głosi święte słowo. Pismo święte. <laughs> Ciastek, co ty to cholery robisz na streamie Kacpira? Czy to jest prawdziwy ciastek? Czy prawdziwy ciastek może wstać? Tak, ja wiem wszystko. Nigdy nie zgadniesz, do czego jest to intro. Tiki tiki dogi? A. No, ciekawe, ciekawe. To +1 zaskoczyło. To jest ziele kolumbijskie. Po dwie kruszki. Można o tym serial zrobić. Wow, zielona kruszka jest i czerwona. I będzie fabuła, i później się pojawi żółta kruszka, niebieska kruszka, wow, fabuła będzie z tego. Widzę takie gówno na YouTube czasem.
I am the spy. You are an amateur and I appear to have burst into flame. Laughter really is the best medicine.
Inwazja.
Go to hell and take your cheap suit with you. I am the spy. Apologies. Sorry to pop in unannounced.
Tych kartonów nie da się powstrzymać.
Oh dear, I've made quite a mess.
Można tylko do nich dołączyć.
Surprise!
O, pomyłka. Tak daję każdemu kasę, tylko nie Wojtkowi. <laughs>
Kim jest pan od historii?
O nie.
To niezwykły człowiek. To jebany podróżnik w czasie, strażnik przeszłości, żywa encyklopedia, która nigdy się nie zamyka.
Co to za brainrot? Oh my god, bro.
Jego ulubiony widok? Mapa Polski sprzed 300 lat, wisząca na ścianie. Jakby to ona była ważniejsza niż teraźniejszość. Siadasz w ławce i już czujesz, że coś się święci.
Widzicie, jaka Polska była kiedyś super.
Okna zamknięte, powietrze gęste od kurzu starych podręczników.
Już taka nie będzie.
Drzwi zamykają się jak w pułapce. I wtedy słyszysz te złowieszcze słowa.
Dziś temat ekstra. Wojny napoleońskie. Nie, kurwa, nie. Nie ma odwrotu. On już odpalił tryb wykładowcy. Stoisz przed wyborem, udawać, że notujesz, czy po prostu zaakceptować swój los? Ale on wie. On kurwa wie. No dobrze.
On wszystko wie.
Kto mi powie, dlaczego Napoleon przegrał w Rosji?
Bo był debilem.
Cisza. Jebana cisza. Wszyscy patrzą w sufit, w ścianę, w kolegę obok, jakby to mogło pomóc.
Jak można pójść do Rosji w zimę?
I wtedy pada twoje nazwisko. Patrzyłeś? Źle. Nie patrzyłeś? Też źle. No, słucham. Pot na czole, serce w gardle, myśli jak Windows XP ładują się w pętli.
Większość ludzi zdechła przez zimę, nawet nie w walce.
Bo było zimno?
Top 5 manewrów strategicznych po prostu było.
Źle. Bo mieli daleko? Nie, kurwa. To jak było?
Później pewien Austriak zrobił tak samo i popełnił ten sam błąd.
I wtedy on zaczyna. Jego oczy błyszczą. Tryb pasjonata włączony, zaczyna mówić, opowiada, gestykuluje jak na TED Talku. Wyobraźcie sobie. Kurwa, nie chcę sobie wyobrażać.
O, patrzcie, jaka fajna zima.
Ale on już cię zabrał w podróż. Jesteś tam.
Na pewno nie zdechniemy od chłodu i głodu.
Widzisz te konie, te armaty, te jebane śniegi Syberii. I tak leci.
Rosjanie specjalnie wioski palili, żeby oni jeść nie mieli.
10 minut. 20 minut. 40 minut. Dzwonek.
Własne wioski palili Rosjanie.
Myślisz, że jesteś wolny? Haha. Głupiś.
Ten nauczyciel, wykładowca nawet nic nie wytłumaczył.
Dobrze, moi drodzy. Na następną lekcję zapiszcie mi 20 dat i krótką analizę każdej bitwy Napoleona.
Brainrot.
I wtedy rozumiesz. Z historii nie ma ucieczki.
To jest brainrot. It's just brainrot. Bruh. Wielka zmiana. To było już chyba piąty raz chyba to widzę. No, turniej commentary. Nic tam śmiesznego, turniej commentary. Ale brainrot. Co ten chłop robi? Czy on chce być skibidi Toilet? Czy ja to dobrze rozumiem? O ja pierdolę. Cringe. Ja pierdolę. Weź kurwa się umyj, umyj to stopy. Nie wiem, kurwa. Ja pierdolę. Jak mógł tam... Nie no, kurwa, nie mogę. Ja pierdolę, co za cringe. O, to ja. Spray. Nie wiem, jak to zrobili, ale użyli mojej twarzy jako spraya w Team Fortress. Wygląda na to, że wszystko można użyć, więc pewnie swastyki też latają po tej grze. Tak. Mogę dać jakiś odznakę cringe'u za to? Ultra cringe po prostu. Co może być odznaką cringe'u?
Dobra, znalazłem. Oczywiście, że to. Emil Facepalm. Dostępne tylko, gdy serwer ma puste. You are scared to show face, Whitey. I don't wanna hear it. Jerkmeat, najlepsza gra. Każdy, kto pisze niepoprawnie, nie ma u mnie już szacunku. Dobra, kolejne. Ja odbierając kolejną jedynkę. To nie mógłbym być ja nigdy. Jak można dostawać jedynki? W porządku. What the fuck? Kind. Evil. Racist. Ej, okej, zakończmy na tym.
Witaj w strefie spermy.
O.
Tylko spuchanie w anime dziewczynkach.
Tak.
Drżąca łechtaczka, podwójnie połączona Świeże jajca.
Silna Polska razem.
Elegancki wytrysk. Najpierw całus, potem spucha. Mój kuta X kocha pół. Kooperatywne tortury koguta. Wsadź mojego chuja do pieca. Zszyj mojego chuja. Gotuj moje tłuste jajca pod ciśnieniem. Niech moje jajca eksplodują z mocą 1000 słońc. Spucha, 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 spucha. Spucha, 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 spucha.
Dobrze, panu już podziękujemy. Także koniec tej recenzji memów. I pamiętajcie, Skibidi Toilet to największy brainrot na tej planecie. Yo!